Cześć kochani, witajcie, ja nazywam się Marcelina Paszkowska i na co dzień pracuję jako dietetyk kliniczny i sportowy. I dzisiaj przychodzę do Was z odcinkiem odnośnie ładowania węglowodanami, a mianowicie tą praktyczną stroną, czyli przykładowymi posiłkami do zastosowania w tym czasie. Nie będę skupiała się nad teorią, tylko i wyłącznie nad praktyką. O teorii mówiłam w innych swoich filmikach, także jeżeli chcecie, no to gdzieś tam na górze wkleję Wam linki, możecie tam zaglądać, tutaj będzie tylko i wyłącznie konkretna wiedza, czyli przykładowe posiłki właśnie do zastosowania w tym okresie przedstartowym i maksymalizacji rezerw energetycznych, naszych rezerw glikogenu. Także zaraz tutaj podzielę screen, bo przygotowałam dla Was bardzo fajną prezentację, żeby to wszystko bardzo rzeczowo zobrazować. Także już przełączę i będę Wam wszystko tutaj omawiała. Dobra, ok, powinno być widać. Dobra, i lecimy, czyli ładowanie węglowodanami i przykładowe posiłki do zastosowania w tym okresie. Przedstawię Wam 3 przykładowe dni i pamiętajcie, że to są tylko i wyłącznie przykłady. Absolutnie nie musicie iść sztywno, oczywiście możecie, ale nie musicie iść sztywno względem tego planu, który Wam tutaj przedstawiłam, bowiem możecie wybrać tylko i wyłącznie te dania, które Wam odpowiadają. Wiem, że też nie zawsze różne są indywidualne preferencje smakowe w tym okresie. Panowie nawet bardzo często mówią, że wolą zdecydowanie bardziej posiłki wytrawne, są osoby, które bardziej wolą słodkie, także to są kwestie indywidualne. Chodzi o to, żebyście jedli to, co lubicie, a nie żebyście się zmuszali do jakichś smaków czy dań. To też niewątpliwie jest taki okres, kiedy możemy, a nawet musimy sobie pozwolić na więcej, także też warto się nim cieszyć. Dobrze, i zaczynamy od tego właśnie pierwszego dnia, czyli pierwszego przykładu. Śniadanie to mogłaby być śmiało właśnie owsianka z bananem, te orzechy można by było zamienić na miód albo dać jakąś śladową ilość, bo tłuszcze w tym czasie ładowania nie są pożądane. Drugie śniadanie to właśnie mogłyby być jakieś naleśniki, pancake'i z miodem, takie typowo węglowodanowy posiłek. Na obiad makaron, czyli standard w tym okresie z sosem pomidorowym i na kolacja kanapki jakieś z wędliną czy z rybą. Pamiętajcie też, że w trzech posiłkach, czyli śniadanie, obiad, kolacja, musi być białko chude, żeby już tłuszczem też nie dobijać niepotrzebnie kalorii, ale przeprowadzenie ładowania węglowodanami bez podaży pełnowartościowego białka w diecie nie będzie odpowiednim systemem żywieniowym w tym okresie. Także musicie o tym pamiętać, także tutaj do śniadania mogłaby pójść odżywka białkowa, do obiadu pewna ilość mięsa bądź chudej ryby i do kolacji tak samo mięso czy chuda ryba, czy ewentualnie na przykład mozzarella. I tutaj też przekąski w okresie ładowania węglowodanami, no to mogłyby być soki owocowe, one się świetnie sprawdzają, czy ciasto. To jest też kwestia indywidualna, zależna od Waszego zapotrzebowania kalorycznego i planu treningowego, tego ile energii będzie wydatkowane na treningach. To jest kwestia indywidualna, Wy musicie to względem siebie przeliczyć. Może być tak, że jedna osoba nie będzie potrzebowała tych przekąsek i spokojnie zamknie się w śniadaniu, drugim śniadaniu, obiedzie i kolacji, a inna osoba może będzie potrzebowała. Czasami też jest problem z przyjęciem tak dużej ilości węglowodanów w tej formie takiej konwencjonalnej i wtedy soki owocowe też znajdują świetne zastosowanie. Także to musicie po prostu względem siebie, swoich potrzeb i innych po prostu predyspozycji dobrać. Lecimy z kolejnym dniem i tutaj mamy na śniadanie mógłby być to omlet, na drugie śniadanie jakaś kanapka z miodem, z dżemem, czyli też takie typowo węglowodanowy posiłek. Na obiad mógłby być zamiast makaronu ryż, też pamiętajcie o białku, a na przykład na kolację mogłyby być pierogi czy kopytka. Na przekąski soki owocowe i na przykład babeczki czy ciasto też, tak jak wcześniej pokazałam, też jak najbardziej. Także to jako kolejny dzień też z tego możecie sobie wybrać. No i trzeci dzień na śniadanie też mógłby być omlet. Na przykład ten omlet może być na słodko, omlet może być wydrawny, może być słodki, czyli tutaj już jako to źródło białka będziemy mieli jajka, ale też pamiętajcie, żeby z nimi nie przesadzać i skupić się po prostu nad podażą węglowodanów, czyli tutaj do omleta będzie mąka. Na drugie śniadanie też mógłby być jakiś koktajl, taki na bazie na przykład banana czy czekolady, na obiad makaron też może być właśnie w wersji słodkiej i na kolację tortilla. Jako przekąski mogłyby być też jakieś batoniki czy ciasteczka, także tego typu rzeczy. I myślę, że spokojnie tutaj w tych daniach, które Wam przedstawiłam, możecie się zmieścić i wykorzystać je w tym okresie względem swoich preferencji. I teraz jeszcze przejdźmy sobie przez to, jakie produkty są w tym okresie zalecane, a jakie nie są zalecane. Tak ogólnikowo też, żebyście mieli zobrazowane, czyli w tym okresie jak najbardziej, no, jak sama nazwa wskazuje, ładowanie węglowodanami, czyli wtedy najbardziej pożądanym makroskładnikiem w diecie są właśnie węglowodany i tutaj przedstawiłam Wam ich źródła. Miód jest świetny, Czekolada, jakieś właśnie batoniki, soki, o których już mówiłam, owocowe. Z owoców tak naprawdę najbardziej banan i wszelkie mączne rzeczy, takie właśnie jak pierogi, omlety, ciasta, ciasteczka, pieczywo, płatki owsiane, ziemniaki też świetnie się sprawdzą w tym okresie, makaron, który też mi się wydaje, że chyba każdy kojarzy makaron z ładowaniem węglowodanami, ryż, kasze niekoniecznie, one są już takie bardziej błonnikowe i jednak tych węglowodanów zawierają trochę mniej, także ja bym akurat tutaj kaszy nie rzucała na okres ładowania węglami. I też zwróćcie uwagę na to, że to jest taki specyficzny czas, który rządzi się swoimi prawami i tak naprawdę wiele z tych produktów w okresie takiej normalnej czy zdrowej diety nie jest do końca pożądane w diecie. Też jak oglądacie moje filmiki, no to zapewne wiecie, że ja jestem zwolenniczką diet bezglutenowych, wielkim przeciwnikiem pszenicy w diecie, ale ten okres właśnie przedstartowy ładowania jest takim okresem, kiedy możemy sobie wyjątek w tym kontekście zrobić, także to też miejcie na uwadze. I teraz jakie są produkty niezalecane w tym okresie? Wszelkie produkty, które są źródłem, mają wysoką zawartość tłuszczu, czyli wszystkie tłuste mięsa, tłuste sery, orzechy, też niekoniecznie, awokado, produkty z kokosa, czy mleczko kokosowe, ewentualnie tego typu produkty w śladowych ilościach, czy tej oliwy z oliwek, no to też ona nie jest priorytetem, ona jako dodatek i powinniśmy skupić się, żeby minimalizować tego typu produkty. Jeżeli wybieramy białko, które jest ważne, jak wspomniałam, no to też bardziej opierać się na tych chudych źródłach białka, żeby po prostu nie dobijać niepotrzebnie tłuszczu. W mojej ocenie jedynie co, no to trochę tłustej ryby fajnie by było tam wpleść na przykład do kanapek makreli, z tego względu, że jest to źródło kwasów tłuszczowych omega-3, które mają działanie przeciwzapalne, to także to jest w mojej ocenie w jakichś tam śladowych ilościach ewentualnie dopuszczalne. Też minimalizujemy udział owoców w diecie z tego względu, że jak dacie dużo owoców, no to one mają dużo błonnika i was niepotrzebnie zapchają. Tutaj bardziej bym właśnie obstawiała na udział bananów, o których Wam już wspominałam. Warzywa też w jakichś tam śladowych, jako to dodatek, one nie są priorytetem w tym okresie ładowania, czyli skupiamy się na trzech posiłkach, żeby było białko, a tak no to po prostu głównie węgle są dla nas priorytetem i to też pamiętajcie, że nie chodzi o to, że jak jest ładowanie, to wy macie się napychać po kokardę i ma Wam normalnie jedzenie uszami wychodzić. To nie jest czas, kiedy my się powinniśmy przejadać, to też jest bardzo ważne i miejcie to na uwadze, bo łatwo w tą złą stronę też właśnie odejść. I jeszcze moje końcowe uwagi tutaj a propos tego tematu.
Pamiętajcie, że te informacje i te propozycje dań, które Wam przedstawiłam, one są bardziej skierowane, są takie ogólnikowe do ogólnej grupy populacji i nie zawsze mogą znajdować zastosowanie. Czyli jeżeli Wy macie schorzenia i problemy od strony układu pokarmowego, to też tutaj niektóre te produkty trzeba by było powymieniać, indywidualne nietolerancje, alergie pokarmowe czy jednostki chorobowe, które wymagają specjalnego postępowania żywieniowego. Też nie zawsze te posiłki przeze mnie przedstawione mogą się w to wplasować, no ale to są kwestie indywidualne i tutaj już oczywiście bardziej do indywidualnej pracy z dietetykiem nie jestem w stanie Wam teraz tego omówić, ale miejcie to na uwadze, bo tutaj podam też przykład doskonały, jaki jest zespół jelita drażliwego, gdzie mam bardzo wielu pacjentów, gdzie były właśnie tego sytuacje, że no tak ogólnie ładowanie węglami, no to nam się kojarzy właśnie z makaronem, z pizzą i osoby z zespołem jelita drażliwego bardzo często przed startem, no to gdzieś tam sobie szły do knajpy ze znajomymi na makaron, na pizzę, no i później co się działo w trakcie biegu, bóle brzucha, biegunki, zdarzało się, że schodzili z trasy albo nie osiągnęli tego zamierzonego wyniku ze względu właśnie na dolegliwości jelitowe. Także jeżeli macie zespół jelita drażliwego, no to też niekoniecznie te produkty, a szczególnie te glutenowe, pszenne czy nabiałowe będą się wplasowywały w ten okres ładowania węglami, bo one po prostu będą negatywnie rzutowały na jelita, co później przełoży się też na Waszą dyspozycję czy samopoczucie w trakcie biegu, także to też jest bardzo istotne i miejcie to na uwadze, musicie to po prostu dobrać do siebie. Także to była taka konkretna dawka, żeby nie przyciągać. Ja Wam bardzo dziękuję. Jeżeli Wam się podobało, to dajcie mi łapkę w górę, czy zostawcie swój komentarz, jakikolwiek, może być to nawet, nie wiem, a propos Waszego ulubionego dania na ładowanie węglowodanami, może być to buźka. Ja poświęcam, tutaj dzielę się z Wami swoją wiedzą i byłoby mi miło, gdybyście odwdzięczyli mi się dając komentarz. Możecie też napisać, w jakim maratonie w tym roku startujecie. Ja myślę o maratonie jesiennym, zastanawiam się między Toruniem a Poznaniem i powiem Wam, że mam zamiar łamać tam 3 godziny, także też możecie dać znać, jak tam u Was, jakie plany, na które maratony obstawiacie i w jakie czasy celujecie, bo jestem bardzo, bardzo ciekawa. Także byłoby mi niezmiernie miło.
I na koniec chciałam Wam podziękować, w razie czego, jeżeli mimo tej wiedzy, którą Wam przekazałam, Wy nie dajecie sobie rady samodzielnym skomponowaniem swojej diety, czy być może jesteście właśnie w tej grupie takiej, która wymaga specjalnego podejścia żywieniowego, cierpicie na jakąś chorobę autoimmunologiczną, czy inną chorobę przewlekłą, macie problemy jelitowe, czy chorobę zapalną układu pokarmowego, to oczywiście zapraszam Was do kontaktu i indywidualnej współpracy u mnie w profilu, gdzieś tam na górze znajdziecie odnośnik, namiary na mnie, także możecie śmiało pisać i pamiętajcie, że łączy albo dopiero połączy nas pasja, oczywiście do biegania. Dzięki wielkie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach, a być może i na ścieżkach biegowych. Dzięki wielkie, cześć.